Jest to projekt, możesz mi jakieś zdjęcie zrobić. Jest to projekt, który jest osobno finansowany i jest to bardzo trudna do wdrażania w codzienność próba odtworzenia takiej kultury tworzenia publikacji, prasy, wydawnictw lokalnych i na papierze przede wszystkim. Ponieważ w idei tego projektu Głos Sławinka jest zawarte to, że w naszych czasach dużo łatwiej jest, znaczy nie dużo łatwiej, tylko my stoimy za tymi tekstami i my w ten sposób trochę jakby przeciwko fake newsom w internecie i takim innym rzeczom się opowiadamy, bo z nami możecie porozmawiać, czemu ten tekst jest taki, owaki i tak dalej. Więc w tym momencie jako Głos Sławinka już stworzyliśmy dwie rzeczy. Pierwsza z nich to jest informator dzielnicowy i on się składa jakby z dwóch, jest dwa razy jakby wydany, ponieważ to jest unikatowy i niestety dzisiaj się za dużo tego rozeszło, musimy sobie ocalić na przykład ten. To jest unikatowy, zerowy egzemplarz Głosu Sławinka, który był tylko na próbę wydrukowanym informatorem z ręcznie dokolorowanymi przez Gabrysię, której ilustracja jest na okładce właśnie projektem. I w środku najciekawszą częścią, bo reszta to są po prostu teksty informacyjne o realizowanych projektach i taka jest rola tego informatora, że po prostu co jest to na Sławinku możliwe, ale najciekawszym tekstem jest tekst Szymona, który opowiada który dotyczy jakby spojrzenia młodej osoby, właściwie to ty powiedz, co ja będę mówił za ciebie.
Nie wiem, o którym tekście mówisz, tak szczerze, nie naprowadziłeś mnie za bardzo.
No o tym.
O tym, to nie mogę nie opowiadać ze względu na obecną ciszę wyborczą, natomiast w przypadku, gdyby wszyscy przeczytali go w poniedziałek, to głęboko zachęcam.
Możesz, bo jak nazywasz nas.
Jest tam moje przemyślenie, moje spojrzenie na to, jak wygląda nasza cudowna polska polityka oczami osoby, tak, nasza scena, oczami osoby, która pierwszy raz się tym zainteresowała wraz z skończeniem 18 roku życia.
Scena, nie? No.
Zachęcam, nie uważam tego za mój najlepszy tekst, ale jest całkiem, całkiem przyjemny, tak przynajmniej uważam.
Miłosz, zrób zdjęcie z tej strony dla ludzi.
Nie wiem, co mogę więcej dodać. No a Gabriela zajęła się ilustracjami. W środku można nawet znaleźć komiks, to jest moja ulubiona część.
Tak. Nie, nie. To czekaj, czekaj. W tym po pierwsze nie ma, bo wyszedł, a w tym już jest powiększony.
W tym nie ma, ale chodzi mi o tym. Tak.
Chciałem jeszcze dodać, że po pierwsze Szymon jest studentem pierwszego roku. Możesz za nami jeszcze stanąć. I w panoramie proszę zrób, bo to też się przyda. Ten tekst, tutaj macie krótką informację o Szymonie, ale jest to ciekawe, że jest studentem dopiero na pierwszym roku dziennikarstwa, ale rzeczywiście bardzo fajnie pisze. Jest już teraz też, współpracuje również z Jawnym Lublinem, który tak, dał nam bardzo fajne wskazówki co do takiego dziennikarstwa lokalnego.
No tak wstępnie.
I w tym komiksie rzeczywiście, zwłaszcza w tej wersji kolorowej, była wkładka, która była jednym z komiksów, właśnie źle się wyraziłem, jeden z komiksów autorstwa Gabrysi, ale to już jest naprawdę unikatowy egzemplarz. To, co możecie teraz wziąć, to jest numer pierwszy i numer pierwszy się różni tym, że nie ma kolorowej okładki, ale za to jest dodany na końcu program na cały maj. Także takie mamy zamiar jeszcze przynajmniej dwa numery w tym roku wypuścić, które będą opisywały program. No a teraz gwiazda dzisiejszego wydarzenia związanego z premierowaniem wydawnictwa, czyli drugi numer Opowieści ze Sławinka. Pierwszy numer Opowieści ze Sławinka był wydany we wrześniu zeszłego roku. Tak wygląda. Jest też już bardzo małego egzemplarzy. I ten numer był zbiorem gotowych tekstów, które nam podarowali pisarze ze Sławinka jako właśnie gotowe i były zilustrowane przez takich ilustratorów, jakich oni mają w książkach, bo te książki są ilustrowane. Tutaj z ciekawostek jest na przykład praca właśnie pana Pieczyńskiego zreprodukowana. Jak widzicie, też jest obraz Weroniki Branko zreprodukowany. A jeszcze w ogóle moje zdjęcie z mojej kochanej doliny Park Helenów, także też taka reprodukcja. No ale ten numer to już jest rzeczywiście autorska nasza jako redakcji wypowiedź, a przede wszystkim tak się szczęśliwie składa, że w dużej części zarówno autorska wypowiedź artystyczna Gabrysi, jak i się akurat złożyło, że już jest druga osoba autorska, czyli Sam, która nam udostępniła, chodź tu do nas proszę, która nam udostępniła swój tekst dramaturgiczny, tak to można nazwać, no. Czyli Opowieści ze Sławinka, numer drugi. Praca się składa, znowu mamy, i chcieliśmy, żeby tak było, mamy Szymona tekst, który jest nie taki jak coś aktualnościowy, jak w poprzednim, tylko dotyczy właśnie jakby pewnych przemyśleń. Potem jest mój krótki tekst, który też jest nawiązaniem do tekstu, który był w tym wydaniu. Jest to postać Vento, druga część jakby jej przygód. Trzecią częścią już jest właśnie dramat poetycki, tak to nazwałem, bo sprawdziłem sobie. Zgadzasz się z takim określeniem?
Zgadzam się, jak najbardziej, tak, jak najbardziej trafne.
Dobrze, czyli akurat jest osoba autorska obok mnie i dzisiaj zobaczymy to w czytaniu.
Tak, w czytaniu performatywnym.
Tak.
Będzie towarzyszyć temu muzyka, którą tutaj wspiera Valerio Signet i Janek, nasza muzyczna rodzina. Nie wiem, gdzieś Janek się schował, więc to będzie takie czytanie performatywne, ale z dodatkiem muzyki.
Tak, i bardzo ciekawe jest właśnie zobaczyć to w tekście, bo wtedy jak gdyby zobaczymy, jak to pracuje w słowie, jak to pracuje w tekście. Więc macie tutaj coś też na pamiątkę po dzisiejszym dniu. No i pozostała zawartość numeru to jest właśnie powieść graficzna autorstwa Gabrysi. I ona się składa zarówno z ilustracji, które zostały wzięte z komiksu, jak i z pełnego komiksu, który został zreprodukowany na kolejnych stronach i dodatkowych tekstów. No i dosłownie dwa zdania, Gabrysiu, jakbyś o tym doświadczeniu, o tej pracy chciała powiedzieć.
Praca była szybka i intensywna.
Ale <laughs> fajnie, że się udało zrealizować na czas. No i mam nadzieję, że jakoś tam sensownie w miarę to wyszło i się będzie podobać.
Tak. Tak, no i Gabrysia tutaj wyjaśnia w ramach swojej powieści graficznej, że świadomie chce się posługiwać obrazem jako środkiem wyrazu, dlatego nie będzie się może rozwodziła dzisiaj. Jest piękna ilustracja też po obu stronach. Wszystkie ilustracje są opisane w środku. Kończymy wspaniałą mandalą też autorstwa Gabrysi. I to jest najnowszy numer, można go sobie tam z szafy wziąć na pamiątkę, też nie będzie w nieskończoność dostępny. Dziękuję Wam bardzo za już dobre 7-8 miesięcy fajnej współpracy. Bardzo dużo wideo zrobiliśmy do internetu, więc są tutaj linki przez kody QR do nagrań, do filmów. Myślę, że dopóki będziemy do siebie wzajem mieli cierpliwość, to jeszcze dużo możemy zdziałać.
Tak, no.
No i tak jak było mówione na spotkaniu o 12, też ja będę pewnie jakimś pomocnikiem, z Krzyśkiem, pewnie może z Miłoszem.
Też mam taką nadzieję.
Będzie projekt mapa interaktywna, gra z Sławinka, coś co nawiązuje do prac Domicjana i coś co dodamy coś od siebie.
Oczywiście.
Dzięki wszystkim i w ten sposób zapremierowaliśmy wydawnictwo.
Dobrze. Dobrze.